Cześć! W dzisiejszym materiale porozmawiam o opowiadaniu Never Fade Away z gry RPG Cyberpunk. W nim po raz pierwszy Johnny przeprowadza atak na Arasaka Tower w celu uratowania Alt Cunningham. W grze zostało ono przedstawione jako druga retrospekcja pamięci Johnnego, podczas gdy V łączy się w siedzibie Vodoo Boys z Blackwallem. Jeżeli jeszcze nie miałeś tej historii, to wróć, jak ją ukończysz. Warto, bo książka przedstawia perspektywę Alt, co rzuca szerszy podgląd na sytuację. W grze Never Fade Away zaczyna się koncertem. Na backstage'u Johnny spotyka się i kłóci z Alt. Tą część dodali Redsi, bo opowiadanie zaczyna się w chwili zaczepienia Johnnego przez fanów na zewnątrz klubu. Trzeba pochwalić CD Projekt za to, że sceny przedstawione w grze są wierne pierwowzorowi. Chronologia zdarzeń, rozmowa z Ripper Dociem, Thompsonem, Rogue i Santiago są poprawne z oryginałem. Tak samo dialogi są praktycznie takie same jak w podręczniku. Cała akcja przebiega bliźniaczo do książki. Jest jednak sprawa, której nie dało się ukazać z wizji Johnnego. To, co można było przeczytać w opowiadaniu, a czego nie zobaczysz w grze, to perspektywa Alt Cunningham. Alt była netrunnerką, która wynalazła Soulkillera. Program pozwalający na skopiowanie i stworzenie wirtualnej emulacji jaźni człowieka, jego wirtualnej kopii. Konsekwencją działania programu było pozostawienie ciała bez właściciela, które samotnie obumierało. Alt została porwana przez Arasakę i podpięta do ich mainframe'u, czyli głównych, najlepszych komputerów w budynku. Każdy jej ruch śledzony był przez trzech netrunnerów Arasaki. Kierowani wizją nieśmiertelności chcieli, żeby Alt zmieniła Soulkillera w samodzielnie działający program. Miał on przenosić jaźń z ciała do komputera i odwrotnie, a wpuszczony do sieci likwidować wrogów Arasaki. Gdy Alt odtworzyła Soulkillera, wypalił on ją i czuwających nad nią netrunnerów. Jako że ona go kontrolowała, udało się dzięki temu przejąć wewnętrzne kody dostępu do placówki. Uzyskała nad nią kontrolę i przelała 12 milionów dolarów na jej konto. Połączyła się z monitorem, dzięki któremu widziała ciała netrunnerów oraz swoje. Jeden z pracowników próbował zbliżyć się i pewnie odłączyć Alt, ale został przez nią od razu przecięty laserami. Toshiro, który dowodził w Arasace tą akcją, zrozumiał, że Alt wygrała i rozmawiał z nią przez interfejs. Alt zagroziła, że ma się nie ruszać, inaczej też go przetnie. Po tych słowach zaczęła przemianę w konstrukt, aby powrócić używając Soulkillera do własnego ciała. I w tym momencie przechodzimy do wydarzeń widocznych już w grze. Drzwi rozsadził wybuch plastiku, pokój zatrząsł się, a po pomieszczeniu przeszła kula ognia. Lasery cięły w każdą stronę, uszkadzając elektrykę. Gdy Toshiro upadł z cyberdeckiem, zerwał połączenie Alt z ciałem, więc konstrukt nie przelał się z powrotem do niego. Do pokoju wbiegły trzy postacie: Rogue, Thompson i Johnny. Silverhand strzela w Toshiro, odłącza Alt. Silverhand odwraca się, by podnieść jej wciąż ciepłe ciało. Za ścianą monitora pozbawiona ciała Alt krzyczy do niego, ale on jej nie słyszy, kiedy odchodzi.
Jeżeli Alt udałoby się wrócić do ciała, to historia potoczyłaby się pewnie w zupełnie innym kierunku. Świat Cyberpunka nie jest jednak znany z happy endów. A jeżeli chodzi o Never Fade Away, to by było na tyle. Muzyka, którą usłyszałeś przed chwilą, nosi taki sam tytuł jak opowiadanie Never Fade Away. W Cyberpunku była grana przez Samurai Johnnego. Utwór scala się z historią i nabiera znaczenia szczególnie na końcu, gdzie w tle słychać jego smutniejszą wersję. Wracając do perspektywy Alt, to szkoda, że w grze nie poruszono głębiej tego tematu. Na dzisiaj już kończę, cześć i do zobaczenia.